Witajcie wszyscy, prezentuję Wam kosiarki Sigma, które mamy w ofercie od dłuższego czasu. Tutaj mamy tak naprawdę dwie bliźniacze konstrukcje, chociaż ta już jest doświadczona wiekowo, bo od kilku dobrych lat zajmuje się tutaj naszym podwórkiem. Nie ma tutaj tak naprawdę lekko, bo powiem szczerze, nie jest nawet przechowywana w garażu. Dlatego też kolor jest jaki jest, ale nie powinno Was to zmylić, bo tak jak stan wizualny nie opisuje stanu technicznego, do tej pory nas nie zawiodła, nie było takiej sytuacji, żeby nie odpaliła. Przechodząc do tematu, mamy taką kosiareczkę właśnie na zbyciu w kolorach czerwonych, dostępne ostatnie sztuki w tym wiosennym sezonie. Wygląda ona właśnie w ten sposób. Jest szerokość koszenia 51 cm, moc 4,75 konia. Oczywiście wyrzut boczny także możliwy. Kosz, wygodny i duży kosz jest w zestawie. Wszystko jest fajnie regulowane. Dodatkowo mamy taki bajer jak jakiś schowek na